Ja już wyjeżdżam z budowy. No i taki wąwóz. Taki wąwóz oto wyszedł. No, zajebisty. Ze dwa czołgi by weszły. Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj 12 marca. Były 3 dni takie cieplejsze. Nie było nawet deszczu, nic. No i mamy, jak to mówią, pogodę dużo teraz zimniejszą, bo dzisiaj z rana 3 stopnie, ma być w dzień 6, a 2 dni temu było w dzień plus 16, czyli mamy taki, jak to mówią, pogodowy miszmasz. Ja jadę, umówiłem się z kolegą, będziemy szykować pod to, co jest dzisiaj najbardziej takie nowoczesne, czyli wkopujemy szambo, tak? Szambo w wersji razy 3, 3 zbiorniki. 3 zbiorniki będą połączone ze sobą. Jeden duży się nie kalkuluje i nie ma na niego miejsca, więc będą 3 zbiorniki. 3 zbiorniki będą połączone i jak będą wywozić, to tam mają te zbiorniki po prostu zmostkować i tak to będzie funkcjonować. My mamy tutaj kawałek pół godzinki niecałe dojazdu. Z rana koparka to wiadomo, te 3 stopnie, no to też nie można tej koparki piłować. Ostatnio uruchamiałem talerzówkę z Landstalu 4,5 metra, więc no całkiem przyjemnie to chodzi.
Klient ma się zastanowić, czy zostaje, czy będzie chciał tą talerzówkę może po żniwach. No zobaczymy, tak? Generalnie robota mu się maszyny podoba, ale wiecie jak to jest. No jeszcze jest ale trzeba za nią zapłacić. No i tu się zaczynają zazwyczaj schody. Jak to ogarnąć? No ale to wiecie jak jest, tak? W tej chwili maszynówka u nas to tak jak i wszędzie firmy chcą, żeby sprzedawać, brać na plac. A kto dzisiaj chce sprzedawać i brać na plac, tak? Nie wiadomo jaki będzie kurs euro, nie wiadomo co przyniesie przyszłość. Zatowarować się towarem, który później stoi 2 lata, to wiecie, to jest średnio, tak? 2 lata położycie nawet. O, jaki debil. Zobacz, zobacz jaki debil. Będzie na internecie, kurwa. Już widziałem, tak jechał za mną jakoś dziwnie blisko. Ja koparką jadę 20 na godzinę i to jest koniec, tak? Z górki można ją trochę bujnąć szybciej, ale oleje są zimne, to ja nie piłuję maszyny. Maszyna jest, że tak powiem, nie pracuje u kogoś, tylko na swoim, tak? Więc sprzęt się szanuje. I nikt maszyny na siłę nie piłuje, tak? A taki jedzie za tobą i ci ciśnienie później podnosi, tak? A tu na tym skrzyżowaniu w zeszłym roku łebka przejechali, bo jechał na tej elektrycznej hulajnodze i wjechał prosto pod samochód, tak? Więc tu mamy tą obwodnicę. Obwodnicę mamy, która się spięła z naszym osiedlem. Jest po prostu genialne wyjście. O, od razu mamy McDonalda. Jakby ktoś zgłodniał. Obok mnie tam wybudowali jeszcze jedną Biedronkę, tak jakby jedna była na osiedlu za mało. Rossmanna nam budują. Wiecie, to Stargard i osiedle Pyrzyckie to się robi, wiecie, to jest osobne miasto się robi. Wylot na Szczecin, wylot tutaj w jedną stronę, w drugą. Tu jak ktoś gdzieś tam w Big Stone robi, będziemy jechać obok Big Stone'a, to To wszędzie blisko. Na Szczecin wylot blisko, bo tu od razu, o, widzicie, to jest obwodnica Stargardu i wylatujecie od razu na Szczecin. Tu gdzie jedziemy, to wyjedziemy na Pyrzyce. Cukrownia będzie przed nami. Wszyscy ruszają, że tak powiem, w pole w tej chwili. No zobaczymy, to tam cyrk nawozowy oczywiście. W polityce to nie ma co mówić, bo tam jest takiego cyrku to już dawno nie było. Kabarety będą miały co, że tak powiem, używanie na tych wszystkich Trumpach żałańskich i tej naszej hołocie z Sejmu. Lecimy na miejsce i co? I działamy.
Przerywnik timelapsa. Kopiemy odcinkami, wywozimy ziemię, żeby było miejsce na samochód z HDS-em, który przywiezie tutaj zbiorniki betonowe. U góry mamy z metr gliny, a później jest piasek. No i jest problem, bo piasek się odspaja i I nam się to zawala, tak. No i jeszcze trafiają się o takie kamyczki. To też nie pomaga. Czyli klasycznie mamy tutaj. Odkopujemy. Później muszę to odwieźć na odkład boczny. Z odkładu prawdopodobnie będziemy ładować to na samochód, bo samochodu dzisiaj miał być, nie ma samochodu. Nie wiem, czy jutro będzie, czy nie będzie, tak, bo na jutro mamy zamówione zbiorniki. 3 zbiorniki betonowe, jeden za drugim będą wsadzone. A tu będzie przedszkole. Teraz ponoć to jest niezły biznes na dzieciach. Wszyscy 800 plus biorą, to wiecie, kasę mają, można doić. Jak nie było 800 plus, to przedszkola kosztowały normalne pieniądze. Zrobili 800 plus, to ceny przedszkoli, wszystkiego poszybowały do góry. I to tak to mniej więcej się, że tak powiem, ta ekonomia nam odbija bokiem. Jak robimy do czegokolwiek dopłatę, to się to za parę lat wszystko się, jak to mówią, psuje. Tak jak zęby. Słodkie jecie, to wcześniej czy później zęby się rozlecą. Tak samo tu jest z dopłatami. Zaczynasz dopłacać do czegokolwiek, tak jak do rolnictwa, do wszystkiego, to zaczyna się robić szambo wszędzie. To te dopłaty maszynowe, to maszyny podrożały i to tak ze wszystkim. Koło Macieju. 800 plus, 500 plus, no to wszystko dla dzieci automatycznie dwa razy tyle kosztuje. Kolonie kosztowały tam 1000, 1200 zł, dzisiaj 3000 i plebs i tak na kolonie nie wysyła, więc przepiją to. I to takie jest chore, tak? Zamiast dopłacić do tego, żeby były kolonie za, nie wiem, 1000 zł, ale tak jak kiedyś na 30 dni, a nie na 7 dni, na 8, na 10. Dobra, ja wracam do wywożenia, niedużo mi tu zostało, będziemy kopać dalej.
Włączę się na chwilę, bo mam końcówkę baterii, a chcę wam pokazać, jak wykop będzie wyglądał na gotowo. Ale już jestem, że tak powiem, okopany fest. Trzy zbiorniki, żeby się zmieściły, takie standardowe. 3 na 2,60. I żeby porobić łączniki, to musimy mieć około 12 metrów po długości i 3 metry na szerokość. I taki wykop dzisiaj tutaj tworzę. Jest grubo po prostu. Zaraz będzie 16, od 8 tu walczymy. I to nie, że tam jakieś było spanie czy coś. Od 8 jest konkretna robota, tak? O, tak to wygląda po mojej prawej. I biorę tam z półtorej wywrotki do dwóch jestem w stanie wykopać, czyli jakieś tam 10, 15 kubików ziemi i wywożę to na odpłat. I tak za każdym razem to samo, tak?
A muszę zostawić jeszcze na jutro tutaj dojazd, żeby samochodem z HDS-em tu się zmieścili. No i nie utopili się, no to już swoją drogą. Jak będę miał koniec, to też jeszcze włączę na chwilę.